Choice.
A, że w Fafiku, tak, że jakiś pies tam, że upadł fotelem i kręgosłup mu złamał.
Kill your best friend or die.
Dobra. Uuu, au! Dawaj, kurwa, wilku jebany, kurwa, mnie oszukał firem.
Ruchem dzieci. Trzeba było szybciej to zrobić, kurwa. Już się nie ma. Dzięki za 8 zł.
Remigiusz Maciaszek, jak się nazywa murzyn z drewnianą nogą? Gówno na
Bardzo nieładny donate. No kiedyś na moich urodzinach był tam czarnoskóry i Kubon go chciał napierdalać, bo mu piwo wylał. Pamiętam to do dzisiaj. Ale na tych urodzinach teraz tam za półtora tygodnia to nie będzie żadnego raczej. Więc ten, bo Kuba mówi, że wpadnie na chwilę, chociaż nie wiem, czy on tam przyjeżdża w końcu tej Warszawy. Więc na spokojnie.
Dobry flash.
No siema. Ty, słuchaj, odpalisz streama dzisiaj? Pytają. A, weź odpal, bo ten, tu jest taki frajer, mnie wkurwia. Twój widz mówi, czeka na ciebie, a tam mnie wkurwia. <laughs>